I ruszyły! Piękny start. Prowadzi San Isidro, The Blue, Robinson, to jest czołówka. Na czele stawki galopuje The Blue oraz San Isidro. San Isidro, The Blue na trzeciej pozycji, Robinson na czwartej, Lucky Peter na piątej, Camerun na szóstej, Daredevil, następnie Toogris i na ostatniej tam Frenchie Lebec, na ostatniej Kara w tej chwili wejście w pierwszy zakręt. Na czele stawki San Isidro, za nim The Blue odstęp i następnie mocno, mocno tam stawka jest zgrupowana. San Isidro na czele, na drugiej pozycji The Blue, spory odstęp, Robinson, następnie Camerun poprawił na czwartą pozycję, ale do celownika jeszcze jest daleko, daleko, nadal na czele dwa konie, San Isidro i za nim The Blue, spory, spory odstęp, ale się wyścig robi dramatyczny, wyjście na przeciwległą prostą, na czele San Isidro, na drugiej pozycji The Blue, duży, duży odstęp, następnie Robinson, na czele dwa konie i to mają znaczną przewagę nad resztą stawki. Czy dotrwają do celownika? Zobaczymy. Nadal San Isidro, The Blue, dalej Robinson, Camerun, Toogris, Lucky Peter, Daredevil na ostatniej pozycji Kara. I za chwilę do celownika zostanie jeszcze 1300 metrów. Na czele nadal dwa konie z ogromną przewagą. San Isidro, The Blue. Ależ jest duży odstęp. Ten peleton tam usiłuje gonić tą stawkę. Ale te dwa konie mają jeszcze znaczną przewagę. San Isidro, The Blue, odstęp. Robinson, Camerun poprawił na trzecią pozycję. Tam zaczyna gonić te dwa konie uciekające 1000 metrów do celownika. Nadal San Isidro, The Blue jakby nieco zaczął słabnąć. Ta odległość między peletonem się nieco zmniejsza. Tam Camerun się rzucił w pościg, ale te dwa konie jeszcze mają przewagę. Jeszcze 700 metrów do celownika. San Isidro, ale chyba peleton już ich ma, proszę Państwa. San Isidro, The Blue, Camerun razem i już są prawie wszyscy razem. I wyjście na prostą prowadzi w tej chwili The Blue, San Isidro, a Camerun tutaj po zewnętrznej finiszuje. 450 metrów do celownika, walka niesamowita. Camerun, Camerun, San Isidro, proszę Państwa, po zewnętrznej Kara, ale jeszcze nie ma zwycięzcy, na razie Camerun i Lucky Peter i te dwa konie mają przewagę nad resztą stawki. Ależ ten Camerun to finiszuje. Camerun, Camerun, Camerun mija celownik jako pierwszy, Lucky Peter drugi, a trzecie miejsce trzy konie walczą, The Blue, Toogris. Będzie tam foto, trzecie miejsce.